Cześć! Dzisiaj będziemy rolować się w takich bardziej dolnych partiach ciała. Nauczymy się rolować nogi, zwłaszcza uda, pośladki i dolny odcinek kręgosłupa. Cały dzisiejszy jakby zestaw rolowania ma na celu poprawić mobilność miednicy. W tym celu użyjemy wałka, takiego płaskiego, znaczy gładkiego wałka, tak, i piłeczki. Piłeczkę zostawimy na później, niech ona sobie tam jeszcze poczeka, aż rozbijemy najważniejsze partie wałkiem. I teraz tak, bierzemy wałek, wskakujemy na mięsień czworogłowy uda, czyli innymi słowy przód uda i delikatnie rozbijamy ze wszystkich stron. To, co jest bardzo ważne w trakcie rolowania, to jest postawa naszego całego ciała. Przede wszystkim staramy się rozbijać mięsień ze wszystkich stron, zachowując przy tym aktywny brzuch. Czyli nie puszczamy odcinka lędźwiowego, nie wypychamy tego brzucha do przodu, tylko ściągnięte mięśnie i pięknie pracujemy raz z jednej strony, bardziej od wewnątrz, raz z przodu i z drugiej strony zewnętrznej. I powolutku przenosimy się na drugą nogę. Staramy się tak układać ręce, żebyśmy cały czas czuli stabilną pozycję całego ciała. Polecam przyjąć mniej więcej podobną pozycję do mojej, czyli noga, która jest rolowana, załóżmy u mnie teraz lewa, lewa ręka jest na przedramieniu, prawa na dłoni, wtedy łatwiej jest zachować tę prawidłową pozycję ciała. Rozbijamy ten mięsień ze wszystkich stron, nie jest to <laughs> nic łatwego. Rozbijamy, oddychamy głęboko. Czekamy, aż te punkty spustowe nam puszczą. Rolowanie jest bardzo wskazane do, dla wszystkich z nas, nie tylko tych bardziej aktywnych i tych mniej aktywnych, ale też osobom, które prowadzą mocno siedzący tryb życia. I powolutku puszczamy. Mamy dwie nogi z przodu rozbite. Jest to dosyć męczący, yy, <laughs> męczący trening wbrew pozorom. I teraz tak, jak już mamy czwórkę przygotowaną, będziemy rolować dwugłowy uda, czyli mięsień tylnej części ud. Układamy się wygodnie, domykamy miednicę, czyli znowu nie otwieramy, domykamy i rolujemy dookoła tył uda.
U większości osób tył uda nie jest aż tak bardzo bolesny jak przód. Staramy się też rolować ze wszystkich stron. Ciało opierać na dłoniach z delikatnie zgiętymi rękoma w łokciach. Rolowanie bardzo przydaje się kobietom w ciąży. Zaraz do tego nawiążę. Ja roluję się od początku ciąży. Rolowałam się długo przed ciążą. I to jest jedna z najcudowniejszych form automasażu. Przechodzimy na drugą stronę. I teraz druga noga ze wszystkich stron. Staracie się utrzymać to ciało stabilnie. Musi też by się porolował, ale... Tak? Też byś się porolował. No, także przechodzimy na wszystkie strony. Dwugłowy uda. Jeśli jest aktywnym mięśniem, to bardzo dobrze. Ojej. I przechodzimy do wewnętrznej strony. I teraz wewnętrzna strona uda bardzo ważna w ogóle w naszym życiu, nie tylko w ciąży, nie tylko przed ciążą i po ciąży, ale w ogóle nikt prawie tego nie roluje. Układamy się boczkiem i próbujemy po całej długości uda wygnieść punkty spustowe. Można dociskać się świadomie do rolera. Delikatnie można unosić stopę, wtedy ten mięsień będzie jeszcze bardziej dociśnięty. Się tylko tak wydaje, że to jest bardzo prosta rzecz i nie spala w ogóle kalorii. Niektórzy w ogóle rolowania z rozciąganiem nie traktują jako trening, a to jest bardzo duży błąd. I przechodzimy na drugą stronę. Druga strona. Wygniatamy. Można wjechać delikatnie głębiej. Przy pachwinie powinno być to bardziej bolesne u niektórych osób. Aczkolwiek z mojego doświadczenia wynika, że u osób początkujących w rolowaniu y, najtrudniejszy jest moment y, nad kolanem. Oczywiście po wewnętrznej stronie. Domknięty, cały czas aktywny brzuch, tak? Nie puszczamy tego brzucha w stronę ziemi, nie robimy tego nalenia, tylko cały czas ciało pracuje praktycznie w pozycji przygotowanej jak do deski. I puszczamy, lecimy łydki.
Łydki i tu jest pies pogrzebany, <laughs> słuchajcie, bo łydki są bardzo ciężkie do wyrolowania. Wystarczy podnieść pośladki, przepracować tutaj rękoma, napiąć mięśnie, ojojoj, napiąć mięśnie tricepsy, plecy, brzuch, klatka piersiowa, cały korpus trzyma ciało. Wygniatamy sobie pięknie. I lecimy druga strona. Druga noga. Może być tak, że jedna łydka jest bardziej pospinana. I uwaga, luz. Mamy drugą nogę i przechodzimy do takiego elementu, który nam został i który jest bardzo bolesny i który podzielimy sobie na dwie fazy. Fazę wałka i faza piłeczki. I teraz y, faza wałka jest całkiem jeszcze przyjemna dla większości osób. Idziemy z pośladkiem. O, i rozbijamy pośladek, siedząc na rollerze bokiem. Rolujemy mięśnie. Nie kości pośladkowe, nie wbijamy tutaj się w okolice kości ogonowej, tylko miękkie elementy. I przeskakujemy na drugi. W zasadzie bardzo dużo bólu w odcinku lędźwiowo-krzyżowym pojawia się z powodu pośladka. Pośladka, który nie pracuje, który nie jest aktywny, pośladka, który y, za dużo pracuje. Wszystkie napięcia w okolicy gruszkowatego można sobie porozbijać. Jeśli macie więcej mięska, to możecie sobie usiąść na wprost. Wtedy też da radę powygniatać parę rzeczy, ale i tak najbardziej skutecznym będzie, uwaga, piłeczka i piłeczką wjeżdżamy w pośladek. I tu już nie ma zmiłuj. O, i puszczamy napięcie, trzymając powolutku po prostu e, pośladek na piłeczce. Słuchajcie, nawet w ciąży polecam naprawdę wszystkim e, tutaj paniom rolowanie. Dlaczego? Dlatego, że niby tej relaksyny mamy więcej podczas ciąży, ale prawda jest taka, że od siedzenia, od dźwigania ciężaru dodatkowego, jakim jest e, dziecko, tak, wszystkie wody płodowe i tak dalej, wszystko wa- dodatkowo waży, wszystko nam się może spinać. Przeskakujemy na drugi pośladek. Zaraz pokażę wersję hardkorową, bo są osoby może, które tutaj nic nie czują, bardzo Wam zazdroszczę, ale jeśli ktoś mało czuje, może sobie założyć nogę na nogę.
W ramach testów najpierw nogę, która tę samą nogę, którą rolujecie, pośladek, albo ewentualnie drugą, wtedy delikatnie inaczej nam się ciało układa i tutaj bardziej w pośladkowy wielki jest łatwiej trafić, a tutaj w średni i mniejszy. I tak sobie rozbijamy, krążymy, nie wjeżdżamy na kości i powolutku puszczamy. O, i rozluźniamy. Niby to jest tylko dziesięć minut, słuchajcie, ale to jest bardzo ciężkie dziesięć minut, bo to się tylko tak wydaje, że praktycznie nic nie zrobiliśmy, praktycznie nic nie porozbijaliśmy, a człowiek się czuje troszeczkę jak przeciągnięty przez praktycznie cały trening. Jeżeli dobrze się napniecie, czyli mięśnie brzucha, utrzymacie stabilną pozycję, naprawdę można się na tym treningu nieźle spocić. Zachęcam do rolowania też innych partii, będę stopniowo wrzucała, jak się je roluje, czym się je roluje. Ja najczęściej mówię o ograniczeniu się przynajmniej na początku do wałka i do piłeczki. I dla osób początkujących lepszy będzie wałek gładki, tak? Czyli taki, który nie ma wypustek, on jest łatwiejszy, łatwiej wyczuć własne ciało, poczuć, w którym miejscu są te punkty spustowe. No a piłeczka jest dla mnie hitem. Gdybym miała masę czasu, to bym po prostu najchętniej rolowała całe ciało piłeczką. Dziękuję Wam za dzisiaj i jak coś, jesteśmy w kontakcie. Następne filmy już niebawem. Pa!